Hejeczka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy coś, czego jeszcze nie było, co chciałabym, żeby było taką miniserią i pojawiało się na każdą porę roku, czyli zrobimy sobie wspólnie bucket list na wiosnę. Ja ogólnie takie bucket listy robię od około 2 lat na każdą porę roku i dzisiaj postanowiłam właśnie, że zrobimy ją sobie wspólnie, pokażę Wam, skąd biorę inspirację i jak ją przygotowuję, gdzie ją robię, w jaki sposób oraz na sam koniec przedstawię Wam moje podpunkty i trochę je omówię, dlaczego wybrałam to, a nie tamto i tak dalej. I ja Wam też powiem, że osobiście nie przepadam za wiosną, ponieważ ja nigdy nie potrafię jakoś wyczuć jej vibe'u, bo to jest takie po prostu chłodniejsze lato i większość zdjęć, które pokazują vibe wiosny, bardziej mi odpowiadają do vibe'u lata, wakacji, gdy już jest ciepło i zawsze mam problem wymyśleć, co ja mam takiego robić tą wiosną i ta bucket list nieraz ratuje mi życie, żebym nie spędziła 3 miesięcy siedząc w domu i praktycznie nic nie robiąc, bo taka bucket list motywuje do tego, żeby coś robić, próbować nowych rzeczy, wyjść z domu albo spróbować chociażby jakiegoś nowego przepisu. I pierwszą rzeczą, od której zaczynam i która jest tak jakby dla mnie najważniejsza, to przegląd Pinteresta. Szukam na nim inspiracji, pomysłów, co mogłabym zrobić, jakie zdjęcia na przykład mogłabym odtworzyć oraz do tego dodaję sobie zdjęcia do tej tablicy rzeczy, które ja wiem, że będę chciała zrobić w okresie wiosennym i one mają mi o tym przypominać. Też daję tam sobie zdjęcia, które bym chciała w tym okresie odtworzyć i zrobić sama takie identyczne. Więc zrobię sobie właśnie taką tablicę wizji na Pinterestie i to jest pierwszy punkt, do którego też teraz przejdziemy. I tablicę mamy już zrobioną i powiem Wam, że szczerze chciałabym, żeby moja wiosna wyglądała tak jak na tej tablicy, pomimo że wiem, że to jest bardzo mało prawdopodobne, ponieważ nie mieszkam na wsi, więc nie porobię sobie ładnych zdjęć pól czy lasu, ani też nie mam jakiegoś mega estetycznego domu z jakimiś ładnymi stoliczkami, pufkami, łóżkiem jakimś takim pięknym, ale zrobię przynajmniej ja, co w mojej mocy, żeby wyszły te zdjęcia jak najbardziej podobne do tych, bo jest tam dużo zdjęć, które bym chciała odtworzyć, więc będę musiała kombinować, ale to dobrze, bo jak kombinujemy, to pobudzamy naszą wyobraźnię. Kolejnym punktem, jaki jest, to po prostu wypisujemy teraz te wszystkie rzeczy, które chcemy zrobić, te wszystkie nasze inspiracje, które udało nam się znaleźć. I możemy to zrobić na 3 sposoby w sumie. I pierwszy z nich to zrobić po prostu jakąś kartkę albo na przykład w journalingu, tak jak ja to będę wypisywać, gdzie sobie zrobimy właśnie tą bucket list na wiosnę. Drugi sposób to na przykład zrobienie takiej bucket listy w Notion, co też ja tego używam i też tak robię.
Albo w notatkach na telefonie. To jak robiłam przed odkryciem tej aplikacji. I trzeci sposób to wydrukowanie jakiegoś gotowego szablonu i tutaj mini reklama. W opisie wrzucam Wam link do mojego szablonu, który przygotowałam specjalnie dla Was, więc jeśli nie chce się Wam męczyć i tego robić, to wystarczy wejść w opis i kliknąć w link. No i teraz właśnie bierzemy się za ten drugi punkt. Ja Wam pokażę tutaj, wrzucę Wam urywki właśnie jak zmieniam swoje Notion z zimowego na wiosenny oraz jak przygotowuję tą swoją stronę w journalingu, bo tam postanowiłam, że ją zrobię. Tak więc teraz właśnie za to się biorę, a później omówię Wam te podpunkty. Ok, ja już zrobiłam swoją stronę, jak widzicie jest ona mocno minimalistyczna, bo jest tylko czarno-czerwona i myślałam, że tutaj inne kolory, ale ja cały zeszyt trzymam w odcieniach czarno-czerwonych, ewentualnie czasami dodam coś złotego, więc chciałam w nim zostać i właśnie wyszło coś takiego. Porobiłam takie kwiatuszki i na zmianę z serduszkami, tak Wam przybliżę troszkę, żebyście to widzieli. Takie jak najbardziej minimalistyczne. I przeanalizujemy sobie punkty, które tutaj napisałam. I pierwszy punkt, jaki mamy na naszej liście, to jest solo trip, czyli żeby wybrać się gdzieś solo. Ja nie mówię tutaj od razu, żeby samemu wyjeżdżać za granicę, jeśli wcześniej nigdzie solo nie wybywaliście. Chociaż za granicę to też bardzo fajna opcja. Chodzi mi bardziej na przykład o jakiś solo wyjazd do innego miasta. Ja na przykład u siebie taki planuję, do jakiegoś większego miasta, które jest niedaleko Was, gdzie są jakieś atrakcje, które chcielibyście zobaczyć. Drugi punkt to mieć dużo kwiatów w domu. Ja to przez zimę trochę zaniedbałam, nie kupowałam tych kwiatów do domu, wiecie, żeby postawić sobie w wazonie i tak dalej. I trochę mi tego brakowało, bo wcześniej gdzieś tam więcej miałam tych kwiatów, więc postanowiłam, że teraz wiosną chcę do tego wrócić, żeby też było żywo w tym domu. I Wam też polecam właśnie starać się na bieżąco mieć te kwiatki w jakimś wazonie albo kupić jakieś żywe kwiatki, tak jak tu jest za mną jeden, i postawić sobie gdzieś na parapecie lub też na stole. Trzeci punkt to zrobić piknik i to jest coś, co jest u mnie takie bardzo, bardzo ważne, co naprawdę chciałabym zrobić, ponieważ ja taki piknik planuję już chyba od 2 lat i zawsze mój wewnętrzny strach mnie pokonuje i nigdy tego pikniku nie robię, ale uznałam, że w tym roku, tą wiosną zrobię ten piknik, tylko muszę poczekać na jakąś ładniejszą pogodę niż teraz. Zrobię ten piknik i nic ani nikt mnie nie powstrzyma, chyba że pogoda, ale to wiecie, zawsze jest jakiś dzień, chociaż jeden, gdzie będzie ładnie, się na pewno znajdzie. Muszę zrobić ten piknik. I tutaj też możecie zrobić piknik ze znajomymi, co nie? Można też zrobić jakiś piknik tematyczny, ale na przykład w danym kolorze. Widziałam kiedyś takie na TikToku, że każdy ze znajomych przynosi coś w kolorze na przykład niebieskim i każdy przynosi coś właśnie do jedzenia i wspólnie sobie to jecie. Tak, jest dużo takich właśnie pikników, pomysłów i bardzo to zawsze fajnie wygląda i to zawsze było też takie moje marzenie z dzieciństwa, żeby zrobić taki piknik i jako że dzieciństwo już minęło, nie zmienia to faktu, że dalej jest to moje marzenie i właśnie chcę się przełamać i w końcu zrobić taki piknik. Kolejny punkt to więcej romantyzowania życia. W zimę trochę nam się nie chce, jesteśmy tacy trochę mniej energiczni, a w wiosnę ta energia wraca i fajnie jest zadbać o to, żeby jak najbardziej tylko to możliwe i jak najbardziej możemy romantyzować życie. Ja na przykład chcę częściej i więcej wychodzić, popracować do kawiarni lub do biblioteki, popracować, pouczyć się cokolwiek i właśnie w ten sposób romantyzować to swoje życie oraz robić sobie bardziej estetyczne jedzenie, bo wtedy też zawsze to jest taki małe serduszko ode mnie dla mnie, że tak powiem, taki właśnie mały prezent i chcę się skupić na takim romantyzowaniu. Zrobić ciasto marchewkowe, fajnie jest raz na jakiś czas spróbować coś samemu upiec. Tutaj możecie też zmienić na jakieś inne ciasto, którego na przykład bardzo długo trzymacie przepis, albo jakieś babeczka czy ciasteczka właśnie, których długo trzymacie przepis, a których jakoś nigdy nie macie czasu zrobić. Postarajcie sobie zaplanować w jakiś wolny dzień, wolny czas upieczenie tego. Na pewno nie pożałujecie. Kolejny punkt tyczy się stricte kobiet, ale mężczyźni mogą się tym zainspirować też w pewien sposób, ale to zrobić coś wyjątkowego na Dzień Kobiet. Zapiszcie się na jakieś zajęcia grupowe, gdzie spotkacie się z innymi kobietami, zróbcie sobie solo randkę, zabierzcie gdzieś sobie. Faceci, jeśli oglądacie tutaj, zróbcie dziewczynie jakiś zarąbisty prezent, kupcie jej kwiaty, niech poczuje też się wyjątkowo tego dnia. Tutaj bardziej związana rzecz ze świętami, na Wielkanoc zorganizować szukanie czekoladowych jajek. Ja jako dziecko zawsze zazdrościłam, to chyba w Ameryce jest popularne, tym dzieciom właśnie stamtąd, gdzie miały organizowane szukanie jajek. Oglądałam te filmiki, to sobie po tym ogrodzie szukały tych jajek, tych zajączków z czekolady, jakichś innych prezentów. Zawsze mi się to podobało bardzo. Zrobić babkę na święta. Babkę akurat ja nie robię w tym roku, bo robiłam 2 lata pod rząd i mi ona nie wychodzi, ja się z babką nie lubię, ale zawsze fajnie się przy tym bawiłam, więc też polecam zrobić. A może Wam wyjdzie i będziecie mieli zarąbiste, smaczne ciasto. Kolejna rzecz to malowanie jajek. Ja rok temu malowałam z moją siostrą, była to naprawdę fajna zabawa i takie fajne doświadczenie sobie usiąść i pomalować te jajka. Takie coś innego. Jak macie dzieci, to zajmuje to dużo czasu, więc będziecie mieli trochę spokoju od tych dzieci, jakim to dobrze zorganizujecie, tak tylko, żeby, wiecie, zerkać, czy jeszcze się nie pozabijały. Kolejny punkt to przetestować jakiś nowy sport, jakąś nową aktywność fizyczną. Spróbuj pójść na jakieś zajęcia, na które dawno nie byłaś, a wiesz, że Ci się kiedyś podobały, albo spróbować całkowicie nowych zajęć. Ja na przykład chcę zapisać się na jogę, bo gdzieś tam zawsze mi się podobały te pozycje, gdzieś mnie to też kiedyś interesowało, ale nigdy tego nie próbowałam. I uznałam, że teraz właśnie dowiedziałam się, że w siłowni mam jogę, a jako że mam karnet wykupiony i w sumie tak naprawdę nic mnie ta joga nie będzie kosztować, mogę jej spróbować. I właśnie to jest taki sport, który ja będę próbować w tą wiosnę, czyli joga. Kolejny punkt to odwiedzić nową kawiarnię lub nową restaurację. Ja Wam powiem, że ostatnio daję sobie właśnie takie, że Raz na jakiś czas sobie zapisuję, że to jest takie moje wyzwanie, na przykład raz na kwartał, że mam odwiedzić jakieś nowe miejsce. I okazuje się, że ja mam tyle kawiarni i tyle restauracji w moim małym miasteczku, w którym mieszkam, że nigdy bym nie podejrzewała, że tego tyle jest. Naprawdę, jakby ktoś mnie zapytał, to bym pomyślała, że jest tego 5 razy mniej. Więc tutaj rozeznajcie się po okolicy i idźcie przetestować coś nowego, bo naprawdę może Was to bardzo miło zaskoczyć. Kolejny punkt to wypad do lasu. Fajnie jest tak wiosną wypaść do lasu, gdzie wszystko tak kwitnie, jest jeszcze takie czysto zielone, taka to jest czysta, świeża, mocna zieleń. Bardzo lubię taki klimat lasu, łąki, który ja zazwyczaj właśnie w mojej okolicy nie mam. Jeśli macie w swojej okolicy i widzicie go na co dzień, to tutaj możecie na przykład sobie zrobić wypad do miasta, żeby coś się zmieniło. Ja daję wypad do lasu, ponieważ u mnie to jest takie małe miasto, nie ma tutaj za bardzo żadnego lasu ani niczego takiego w pobliżu. I właśnie chciałabym się wybrać, też zabrać jakąś koleżankę i porobić sobie takie ładne, estetyczne zdjęcia, jak miałam właśnie na mojej tablicy. Wstać na wschód słońca. To jest na przykład u mnie problematyczne, bo teraz on jest coraz wcześniej, a ja mam problem ze wczesnym wstawaniem, a bardzo uwielbiam to niebo z rana, ono jest po prostu śliczne i patrzeć, jak to słońce się wyłania jakby za horyzontu i to słońce też jest wtedy takie inne, takie mam wrażenie ładniejsze i ja bardzo lubię oglądać wschody słońca. Kolejny punkt to wybrać się do kina lub do teatru. Dużo osób lubi jedno z tych miejsc, a zazwyczaj rzadko się tam bywa. Ja też niestety bywam coraz rzadziej w kinie, a uwielbiam chodzić do kina, uwielbiam ten klimat, uwielbiam to, że mam 2 godziny świętego spokoju od całego świata i ja bardzo to lubię i uznałam, że właśnie w wiosnę, w tej porze roku chciałabym wychodzić więcej, dlatego też sobie to tutaj dodałam. Odwiedzić jakąś wystawę lub muzeum. Na pewno w Waszym mieście organizują na przykład jakąś wystawę obrazów albo będą organizować, albo może jest otwarte jakieś muzeum, w którym nie byliście. Warto się wybrać, pooglądać sobie. To jest zawsze coś innego niż takie życie na co dzień. Kolejny punkt to przeczytać książkę z gatunku, który zawsze odkładacie. Ja na przykład często odkładam thrillery i kryminały, takie mieszanki, bo wolę przeczytać już to jakąś książkę, która jest podchodząca pod horror. I ja już mam wybraną książkę, którą przeczytałam wiosnę, która jest właśnie takim thrillerem pomieszanym z kryminałem. A Wy tutaj możecie wybrać jakikolwiek inny gatunek. Jeśli na przykład zawsze pomijacie fantastykę, to spróbujcie znaleźć jakąś książkę, która jest na przykład najbardziej polecana i przeczytać ją, co nie? Chociaż spróbować czytać do połowy, bo ja wiem, że jak książka się nie podoba, to ciężko jest ją dobić do końca, ale spróbujcie. Kolejny punkt to zrobić porządki w szafie z ubraniami. Wymień ubrania zimowe na te cieplejsze, wyrzuć to, czego nie nosisz lub sprzedaj i ogólnie ogarnij swoją szafę, bo tam często wiemy, że robi się bałagan. Przedostatnim punktem jest przejażdżka rowerowa. Wybierz się gdzieś właśnie na rower, się przejechać nawet jak tylko na godzinę, możesz też Zmobilizować znajomych i zrobić sobie na przykład jakąś dłuższą wycieczkę. Możecie gdzieś pojechać i zrobić też na przykład na danym miejscu, do którego dążycie, piknik, połączyć te dwa punkty, a taka przejażdżka rowerowa na pewno będzie fajnym sposobem spędzania czasu, no i też jest to jakiś ruch w ciągu dnia, więc też jest to dobre dla naszego zdrowia. I ostatni punkt to stwórz wiosenną playlistę na Spotify lub na YouTubie, gdzie dasz sobie swoje ulubione piosenki, które Ci się będą tak kojarzyć z tą wiosną i które będą Ci wprowadzać w taki fajny vibe. I to już wszystko na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, co Wy dodajecie do swojej wiosennej bucket list. Może się Wami zainspiruję i podkradnę trochę pomysł. A teraz już kończymy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i widzimy się w kolejnym filmiku na tym kanale. Bye bye!